<clears throat> Elo widzowie, widzimy, że chcecie daily z Minecrafta, niektórzy z R G M C, mm, niektórzy z Thundera. No to jesteśmy na kolejnym koncie. I tym razem pójdziemy, widzowie, też nie wiem, na drzewkę pójdziemy. Jak coś, tutaj jest zero cheaterów, więc polecam wbić. Zero cheaterów. Aha. Hm, widzowie, widzicie? To trzeba z nimi na inteligencję iść. Widzicie, widzowie? <clears throat> No, sorki, że tak czasami nie mówię, ale po prostu skupienie. Skupienie jest większe ode mnie, więc no. <clears throat> Jeszcze przypominam, możecie zostawić suba, łapkę, jeżeli wam się podoba, jeżeli wam się podobają moje filmiki. No, więc widzowie, naprawdę, jeżeli wam się podobają filmiki, to możecie w każdej chwili zostawić subika. No i po prostu <clears throat> wtedy już będzie wiadomo, że lubicie mój kanał. My się tutaj klepiemy z taką, sami widzicie z kim. No i, no i widzicie, widzowie. No i po co on knoka, jak widzi, że ja watery potrafię? Ktoś mi to powie. Skry, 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 weź mi to powie. Po co ludzie wpychają do beczki? Tutaj akurat specjalnie nie zrobiłem, bo nie chciało mi się w tej beczce bić, bo tam jest za dużo osób. Serwer zero cheaterów. Zero, zero cheaterów. Więc polecam wam grać. Moja gildia E Z S jest aktualnie pierwsza. Odcinek z dobijania topki będzie. I, no to głównie był restart, to tylko był błąd.
Gdyby nie to, że błąd jest, był błąd i po prostu by włam na serwer, to gdyby nie to, to bym topki gildijnej nie wbił. A no w sumie byłem w takiej gildii z pierwszą topą, to się bardzo przyjemnie grało. No i widzicie, widzowie, kto to gra tu, że widzi, że jest mała odległość, a i tak będzie knokał. No, czasami tacy są ludzie, że będą strzelali, będą się na ciebie pocili, ale i tak nie zginiesz. Ludzie są po prostu tacy. Nikt, nigdy nie wiadomo, na kogo się natrafi. No i tutaj ktoś jest na przykład. I on na przykład nie wie, że... O. Uj! Widzowie, zrobiłem watera, ale... Tutaj nie ma cheater. No i chociaż punktów za mnie nie dostał, widzicie? sto I Q. O Jezus. O Jezus. Widzowie. Ja nie wiem, po co chłopy idą na drzewkę, jak biją z miecza. No naprawdę nie chcę mi się aż z nim już bawić. Po prostu... No ułomni tutaj są ludzie. No i polizał. No widzowie, no to możecie ze mną pograć. I tutaj na tym koncie będzie gildia z widzami, bo wtedy za bardzo nie miała być jak to gildia z widzami. Bo teraz sam ta gildia jest top jeden, więc za bardzo nie. A to tak na spontanie, nie wiem. Mówię wam tylko, że daily będzie z Minecrafta, bo widzę, że dużo osób chce jednak z Minecrafta. Ale jeszcze dam wam czas pod tym odcinkiem, yy, czy chcecie, widzowie, daily. I napiszcie z czego. Macie do wyboru Minecraft czy Roblox. <clears throat> I też was, widzowie, naprawdę przepraszam, że te odcinki miały być daily, ale robię gruby projekt, więc widzowie, jeżeli chcecie mieć streamki, to po prostu musicie mieć to, że jak nie będzie codziennie streamków, to musicie po prostu mi to darować, jeżeli chcecie mieć streamy. No i widzowie, no tu się nie da, no da się grać, bo gdyby się nie dało, to bym nie zabijał wszystkich. Tylko tutaj po prostu trzeba umiejętnie podchodzić do tego.
No ja walę, z łuku walną. Nie. Dobra, poszedł tam wyżej. No, mm, dobra widzowie, poleciał. Waterek. No, taki fajny serwer do pogrania. Topka tutaj. No i mogłem zadać, ale mi się nie chciało. Ale będę musiał grać, z, no. No, nie wiem, kto tu punkty by wywolał. No, zabij mnie już. Ale by było, jakbym kogoś zabił. Dobra. No. Bo mi się nie wiecie, widzowie, nie ma co... Nie. Poleciał? Bo nie ma w beczce co się po prostu za bardzo klepać tam, bo tam są sami, sami spoceńcy. Kurde. Widzowie. Wow. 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 No i widzowie. No niestety. <clears throat> Ja was, widzowie, lubię, więc za to, jak wy też mnie lubicie, to możecie za to zostawić subika albo łapeczkę. Każdy like więcej to jeden like więcej. A live'y na tym kanale będą się odbywały, no jak będę miał po prostu lepszy, bo lepszy laptop, bo sobie na niego zbieram. <clears throat> No, po prostu zbieram sobie już, naprawdę mam dużo. <clears throat> Więc no, jeżeli chcesz wesprzeć mój kanał, żebym szybciej streamował, zacząć streamować, to po prostu zostaw tego subika, a ja będę zadowolony. To nawet nie musi być tak naprawdę... Dla was to jest chwila, a dla mnie to jest motywacja do nagrywania więcej odcinków. Widzowie, dzięki naprawdę, że tak szybko lecicie, że jesteśmy bardzo szybko się rozwijającym kanałem, a to wszystko dzięki, widzowie, wam. Zabiłem osobę plus jedenaście. Chciałem wam powiedzieć, widzowie, że teraz tyle, ile dostanę najwięcej punktów, to tyle powinniście mieć, tyle powinniście zostawić łapek. Więc <clears throat> jeżeli po prostu, no po prostu chcecie więcej odcinków i to na przykład daily, to mówcie, widzowie, naprawdę ja mogę wrzucać daily, mi to nic nie przeszkadza, mi to nawet fajnie, mam wtedy humor, hum-, humor gituwa.
No, poleciał. Widzowie, cofnijcie sobie do samego przodu. Zapamiętajcie ten moment, na którym jesteście. Później cofnijcie do samego końca. I, i zobaczycie, ile punktów. Tyle, ile punktów będę na plus, tyle mo- możecie zostawić łapek. Albo nie, jeden kill to jeden więcej like. No, jedna, jeden więcej. No po prostu. Nie, to już tak nie miało tu sensu, bo chłop był tutaj z koksem. To było widać na efektach. No jak ja go nie knoknąłem? Dobra, nie, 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 nie. <laughs> Widzowie. Ale nie dostał nic za mnie, bo on mnie wcześniej zabił. No, widzowie, widzicie jakie plusy? O, dobra, poleciał. <sighs> Widzowie, o Jezus. O, waterek. O Jezus, uciekam. Uciekam. Zdecydowanie uciekam. <laughs> Nie. Nie wiem. Ostatnio topkę zabiłem. Szkoda, że nie nagrywałem, bo to było naprawdę ekscytuję. Ekscyt... No, po prostu było tak fajnie. O, widzowie, snajpimy kiśla. Kisiel snajpimy. Aha, chłopiec odpaleńcem. To nieźle. To nieźle. Dobra, jakieś punkciki. Aha. Dobra, water, bo ja, ja naprawdę, jak, jak widzę, że jest jakiś cheater, to aż mi się... Co jest? Jak chłop nie ginie? Dobra, zginął. No, naprawdę, widzowie, chcecie, to mogę nagrywać daily i to takie codzienne daily. <clears throat> No, no naprawdę, widzowie, mogę, nie wiem, co tu wam jeszcze mogę więcej powiedzieć. Już dwa jedenaście minut, tak fajnie się rozpędziłem. No to co, zabijemy ostatnią osobę i co? Kończymy chyba.
No, tutaj będzie ciężko teraz zabić. Bym musiał na samą górę wejść, albo tą osobę... O! Dobra, cheater. Mm. Um, dobra, widzowie, no to po... ostateczny waterek. No, tutaj wątpię, żeby zabił tego pana Łukasza. Lukasza. Łukasz. Pozdrowienia. Daj killa, daj killa, bo chcę już skończyć odcineczek. Dobra, widzowie, to jak ja zdedam, to kończymy odcineczek. No to pożegnanko na spawniku. O Jezus, jakiś chłop mi wszedł. Ja walę. Dobra, no to co, do zobaczenia. Zostawcie suba i łapeczkę. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Au!